I dopłynęliśmy na wyspę, drodzy subskrybenci. To co? Zaczynamy przygodę. Jej dalszy ciąg. Wyspa Karum. Dobra. Kościotrupy. Jakiś ten miecz. Zobaczmy ten miecz. To jest miecz królowej. Czy ja mogę już z niego korzystać? Od 11 poziomu. Atak wampira. Wampira, czyli co? Będę mógł energię odbierać? Zobaczmy, czy ja umiem w lewo. No dobra, zobaczymy. Chociaż ja to tam nie jestem zwolennikiem. O, miksturkę tą potrzebuję. Elfi miecz, elfi miecz. Otwierać. Ty będziesz wstawał, bo tak wyglądasz, jakbyś chciał się podnieść jeszcze. Otwierają. Dzień dobry, dzień dobry. Jakieś nowe trupy. I... Ale się szybko męczy z tym mieczem. Nie! O ty kurde, w plecy. No idę po ciebie. Długo cię znajdę. O ty kurde, ale masz... No nie, tak to nie możemy się bawić. O, i strzała w plecy. Dobrze miałem. O nie! <laughs> A gdzie ja tu spadłem? Czy tu jest bezpiecznie? No miało być, że wampirze coś tam uderzenie, ale to tak...
No nie wiem, czy to mi dodaje jakąś energię, chyba nie. Dobra, łykaj miksturę życia, panie! I zmieniamy tą broń na młot. Młot jest młot. No i pięknie. O kurde. Jakieś smoki. Bazyliszki, czy co to jest? Mamy jakiś klucz? Nie mam. To trzeba poszukać. Uff. Kto tu jeszcze smęci mi pod nosem? Tu chyba ktoś. Czy mam miksturę pełnego życia? Dobra, ja jej użyję. Skoro tu leży, to niech się nie marnuje. I lecimy dalej. No hej. Co, tędy da się przejść? Nie da. Hehehe. Tu byłem, ale chyba nie na górze. Dobra, tu też nie. Bo tu był most zwodzony, którędy weszliśmy. Dobra, biegnij, biegnij, bo tam jest wariat na górze, strzela do ludzi.
Piękny atak ma ten tutaj. Już 12 poziom. Wow, wow. Może już dużo wcześniej był, ale teraz celebracja tego. Uhu. No co to? Dobrze, <laughs> że nie było wysoko. I na górę znowu. Mam zamek? Nie mam zamka. A kto to tak harczy? No wiadomo kto. Ten niedobry. No i jest kluczyk. A ten tutaj jeszcze zdycha. Co mi da, że tutaj pójdę? Tego sobie wykończę. Skąd masz elfi miecz? Dziadu. I teraz... Dobra, tutaj. Do góry czy na dół? No, sprawdzę na dół. Bo na dole może czaić się zło i tak jest. Mikstura życia 1000. To się przyda, bo to się gromadzi. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Nie trafiłem. Jak tyś to przetrwał? Co jest z tym typem, że on tyle zniósł? Widzę, taka gąbka do bicia. No, dobry jest. Młot nie daje mu rady. Nieźle. Dobra, tędy nic nie wskuram, ale tam było coś.
Dobra. A co tu znajdziemy? No i dobra. Ktoś tu harczy dziwnie. Kto tak dziwnie harczy? Mikstura 1000? No nie, to jestem nawet nie w połowie 1000. I teraz tu w prawo. Da się tędy wrócić? Da się. Jak przebiegałem obok tego tutaj. Oj, pięknie. Jeszcze tu sprawdzę. Ciężki młot bitewny. Który to jest? Ciężki młot bitewny. Dobra, na razie sprawdzę tak. No, puść to. Bo czasami chodzi o prędkość wykonania ataku. Tam to wystarczy atak i w dół, a tu jest w dół z atakiem, w dół. O kurde, ale nie, on jest taki tam. W sensie za bardzo prosty jest, a ten, zobaczcie, tak? I potrafi większy obszar zaatakować, więc nawet jak do końca nie trafię, to i tak go zahaczę. Widzicie? Nawet był po lewej bardziej. To dużo, dużo bardziej. A i tak dostał becka. Niezła imprezka musiała być. A co my tu mamy? Elfi miecz. No dobra. I cyk. Uff. Żeby mnie obrzygał, niedobro. Okej. Co dalej, gdzie dalej? Tutaj.
No dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tutaj? Będzie żygał? Nie. O ty kurczę. <laughs> Zaraz się zmęczę takim machaniem. No dawaj, zlokuj się na nim. Wow. Okej, okej. Łażę po tych katakumbach. Tu w lewo, w prawo, dobra, tu w prawo. No. Dawaj gościa, bo on tutaj tak się... Jeszcze ktoś tu? O ty dziadu. No i dobra. Wojenny młot, ja mam chyba wojenny młot. Tak, to się tak nazywa? Tak. Tam jeden gościu miał wojenny młot. Więc wypadają jeszcze te przedmioty. Mniejsze ryzyko, że się tego nie znajdzie. Dźwignia, otwieramy. I gdzie tu będziemy? Nie znam tego miejsca. Możliwe, że tu byłem, bo są trupy. Zaraz zobaczymy. Ale dźwigni. Dużo teraz łażenia jest takiego po prostu i się nic nie dzieje. O, wy żeście przerwali mój atak. A właśnie tak chciałem w nich wjechać. A tutaj co? A, tu byłem, dobra. Zamek do lochu chyba już mam. Ale to nie koniec. Zobaczmy, co tutaj jest. Skoro się otworzyły wrota, to może coś na końcu. Jakaś nagroda czy coś. Ech, niestety nic.
Smęciarz. I okej. Dobra, tym nic nie zdziałam.
Coward.
Jakie coward. Tu ktoś żywszy jest? Czy mi się wydaje? Nie, nie wydaje mi się. Ktoś żywszy. Tu, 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 tu. Czemu zaatakowałeś sam w ten sposób? O ty dziadu, ty masz jeszcze inny miecz taki trujący. Mogę miksturę życia? Mogę wypić. No to wypiję. Wypiję za to. I podnoszę kolejne. Nabity, to pora spać. Także dzięki wielkie i do zobaczenia następnym razem. Hej.